I teraz mając taki tak niewiarygodny moment w dziejach narodu, no my nawet nie jesteśmy w stanie już w końcu nawet tej złamanej, z przeproszeniem, śruby, którą tam minister Gliński zamiast łuku wymyślił jakiś z Led Zeppelin, jakiś taki ten, też tego nie postawili.
Ale właśnie, bo ja się pogubiłem. Ale przepraszam, bo ty może jesteś zgubiony. No właśnie, bo ja się zatrzymałem, szczerze mówiąc, na etapie, że ta śruba, czy ten coś ma powstać.
Ale to było tylko takie, żeby udupić projekt łuku triumfalnego, że jednak nie, nie łuk, bo to podobno przyszedł pewien znany architekt i poopowiadał, że to jest jednak architektoniczne to błędne założenie, że taki łuk będzie dominować nad Warszawą. No, o to chodzi, żeby dominował on, a nie Pałac Kultury. No tak, właśnie, ale to nie, nie, to postawimy tam na placu, no, czego na rozdrożu akurat.